Jakie mity na temat rozwoju oraz pracy nad sobą powtarzają sobie ludzie, którzy nie chcą skonfrontować się tak naprawdę ze swoimi wyzwaniami? Tyle nad sobą pracuję i nic się nie zmienia. I uściślijmy, że czytanie książek, oglądanie podcastów, siedzenie na social media to jest pułapka prowadząca do pogłębiania mechanizmu unikania, tak, i do rozwiązania o wiele bardziej poważnych problemów, jakie można rozwiązać tylko i wyłącznie twarzą w twarz z terapeutą podczas indywidualizowanego procesu. O, gdyby on tylko przestał pić czy brać. Mówię do niego, ale on nie słyszy, odwraca się, bo ja bym mu chciała wytłumaczyć. Gdybym tylko wiedział, gdzie popełniał błędy, dlaczego moje związki to fiasko. Muszę zrozumieć swoją sytuację, swoje mechanizmy, skąd wynikają konsekwencje tego, co mnie spotyka. Muszę zrozumieć swoje ograniczenia i schematy, które powodują, że nie jestem szczęśliwy i spokojny, tak? Tylko żadna odpowiedź, nawet najbardziej wydedukowana i naukowa, na takie pytania nie zmieni tej rzeczywistości, bo nie zmienia wyobrażenia życzeniowego, żeby sytuacja była inna, bądź ludzie, którzy biorą w niej udział. I trzymanie się tej myśli o wyjaśnianiu, o obwinianiu, tak? Dlaczego y, często wynika z chęci utrzymania przez człowieka, uwaga, negatywnej władzy i kontroli i nad ludźmi, i nad wydarzeniami, i nie prowadzi do żadnej zmiany zachowania, tylko pochłania całą energię psychologiczną do utrzymywania status quo i ciągle pcha do mrzonki i do pogłębiania schematu oraz do nieadaptacyjnego myślenia, jak i zachowania, oddalając od wyzdrowienia, dając chwilową ulgę, ale żadna odpowiedź nie jest i nie będzie wystarczająco. Nie, musi być coś więcej, tak? To stary jak świat mechanizm ucieczki od konfrontacji i zrozumienia, że ja jestem tutaj problemem, że ja mam wyzwanie, wyzwanie między sobą osobą i to jest przejaw, tak? Przejaw uzależnienia. Jeśli człowiek był odpowiedzialny za pewnego rodzaju zdarzenia bądź innych, tak? Oznacza to dla niego, że mógł to kontrolować, że może kontrolować i zapobiegać podobnym wydarzeniom z przeszłości. I w przyszłości zatem obwinianie, ocenianie, tłumaczenia można postrzegać jako dążenie do władzy i kontroli nad wydarzeniami, nad którymi w rzeczywistości większość z nas tak ma niewielką albo zerową kontrolę i zaakceptowanie faktu, że zdarzają się zdarzenia, na które dana osoba nie ma wpływu, tak? I również traumatyczne wydarzenia z naszego życia było jednym z nich i jest bardzo ważnym krokiem w terapii, to jest akceptacja. I do zdarzenia doszło, pomimo uczestników, a nie dzięki nim. I akceptacja faktu, że na pewne zdarzenia nie można mieć wpływu, nie jest tylko równoznaczna ze słabością, czy też z bezsilnością, co właśnie większość z nas tak sądzi, jak ja pójdę na terapię, znaczy, że jestem słaby, tak? To znaczy, że jestem zły, nie jestem dobrym człowiekiem. Jest wiele rzeczy, które możemy kontrolować, na przykład nasze własne myślenie, tak? Naszą własną wolę i nasze własne przekonania. I człowiek, do którego boleśnie dociera, że jest w kryzysie i to nie pierwszy raz, nie czeka, aby otrzymać wsparcie i pomoc i nie plombuje sobie samodzielnie e, chociażby zęba. Nie czeka, tak, żeby dostać pomoc, bo jeżeli czeka, to znaczy, że mu to odpowiada. Kiedy zdrowy instynkt samozachowawczy przegrał z głęboką psychozą i nie da uleczyć się tej rany, uciekając przed nią w izolację czy różnego rodzaju umilacze czasowe, bo to właśnie jest ten perfekcjonizm, że nie mogę być słaby, tak, oraz moje mury w granicach powodują obawę i niechęć, tak, do tego, żeby ktoś usiadł ze mną, mnie zrozumiał, tak, bo ktoś taki nie uznaje i nie jest świadom swoich prawdziwych potrzeb, zna tylko zachcianki chociażby maskowania. Lub też uważa, że ma rację i niczego nie potrzebuje, bo jest dobrze, jak jest, bo gdyby faktycznie wziął i się zmienił, zmienił swoje myślenie, swoje otoczenie, to oznaczałoby dla niego śmierć i wyjście ze współuzależnienia i wyzdrowienia, czyli stanie się niekompatybilnym z patologią, jak i kuloodpornym wobec nadużyć. Proszę Państwa, jeżeli my unikamy konfrontacji, jeżeli sobie nie radzimy, nie ma tutaj niczego strasznego z wyzwaniami, tak, to co to oznacza? Gdybym ja otrzymała wszystkie odpowiedzi na a dlaczego on to, a dlaczego ona tamto, a toksyk pstro, a narcyz tamto, to co by się zmieniło? Ja wam gwarantuję, że żadna ilość wiedzy pochłanianej kompulsywnie przez was nie da wam żadnej zmiany. I tak, to jest jak strzał patelnią w głowę bądź zimny y, kubeł, bo odbiera wam mechanizm złudzenia oraz w iluzji, jakiej chce się żyć, żeby em, trzymać dalej, tak, tą personę nieskazitelną, która idzie przez świat, tylko jak ona cierpi. Bo ja będę powtarzać, że zdrowe, prosperujące związki są dla ludzi chętnych zmierzyć się ze swoimi ciężarami, ze swoim cieniem i przyjść do relacji, tak, z wypracowanymi chociażby trzema pierwszymi stopniami inteligencji emocjonalnej, bo jeżeli się tego nie zrobi, to utknie się w każdej jednej relacji, bez względu na jaki jest jej kaliber, czy to jest intymna, czy to jest rodzinna, czy zawodowa, w punkcie numer trzy, czyli walki o władzę, gdzie relacja nam się posypie. I będę zachęcać do tego, żeby przyjść pogadać. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy przy trzeźwym oglądzie na fakty.